Był królem hip-hopu, a teraz jest tylko numerem więziennym. Sean Diddy Combs kiedyś rządził światem muzyki. Budzi się, by widzieć kraty zamiast panoramy miasta. Magnat budujący imperia teraz podporządkowany jest strażnikom i zasadom. Jak osoba z obsesją kontroli poradzi sobie tam, gdzie ją traci? W tym odcinku The Infographics Show pokażemy, jak wygląda życie w więzieniu dla Diddy'ego. Przez ostatni rok Sean Combs, znany również jako Diddy, więzień 37452 054, mieszkał w piekle zwanym Metropolitan Detention Center w Brooklynie, Nowy Jork. To tam upadły raper, biznesmen i producent muzyczny spędził cały czas niesławnego procesu. Oskarżano je o pleśń, szczury i przeciągi. Więzienie, gdzie osadzeni byli Luigi Mangione i Ghislaine Maxwell, wspólniczka Epsteina. I w tym czasie Diddy prawdopodobnie znalazł zupełnie nowe znaczenie tytułu swojego debiutanckiego albumu solowego No Way Out. Oczekując na wyrok ogłoszony na początku października 2025 roku, o tym później, zwykle zaczynał dzień o 7 rano, gdy strażnicy budzili go na śniadanie, ciężko było mu się przyzwyczaić po latach spania do późna po imprezach. MDC jest znane z długich okresów zamknięcia oraz problemów z niedoborem personelu. Brak personelu uniemożliwił opanowanie nagłych wybuchów przemocy. Wcześniej dochodziło do śmiertelnych starć osadzonych, m.in. incydentu w 2024 roku, gdy zginęli Edwin Cordero i Uriel White z MDC. Więzienie mieści ponad 1700 osadzonych, z których większość czeka na proces lub wyrok Sądu Okręgowego Stanów Zjednoczonych dla wschodniego dystryktu Nowego Jorku. Po śniadaniu Diddy może krótko przebywać w sali ćwiczeń, która nie przypomina luksusowej siłowni, do jakiej był przyzwyczajony. Są tam maty do jogi i mały kosz do koszykówki. Alternatywnie mógłby pójść do świetlicy, w której znajduje się stół do ping-ponga, stół do air hokeja, gry planszowe oraz telewizor. To nie są 100-calowe plazmy, do których Diddy przywykł na wolności. W bloku Diddy'ego osadzeni śpią na piętrowych łóżkach, mają telewizor i mikrofalówkę. Strażnicy więzienni codziennie kontrolują wszystko, by zapobiec podejrzanym sytuacjom. Sam Diddy nazwał te kwatery ciasnymi i bez okien. Więźniowie nie mogą nosić własnych ubrań, co jest torturą dla kogoś tak dbającego o modę jak Diddy. Muszą nosić brązowe więzienne ubrania. Jedzą w wspólnych częściach bloku, a muzyki słuchają lub oglądają filmy przyniesione ze sklepu więziennego. Godziny odwiedzin Diddy'ego były ograniczone do wtorków. Mógł dzwonić na zewnątrz, ale rozmowy trwały maksymalnie 15 minut i były monitorowane przez władze federalne. Diddy próbował obejść zasady, kupując czas na telefon od innych więźniów. Podobno próbował obejść system, używając połączeń trójstronnych, by dotrzeć do świadków i ominąć ograniczenia swojej listy kontaktów. Zatrudniał pracowników, którzy doładowywali mu pieniądze na konto w kantynie więziennej.
Więźniowie w MDC mogą wydawać w kantynie tylko 180 dolarów co 2 tygodnie, aby zapobiec temu, by ktoś żył jak król za zamkniętymi drzwiami. To był czas dużej adaptacji dla Diddy'ego. Przez większość dorosłego życia nadużywał narkotyków i alkoholu, co ułatwiało mu bogactwo. Ale pobyt w więzieniu sprawił, że po raz pierwszy od 25 lat jest trzeźwy przez dłuższy czas. Według prawników podczas incydentu inny więzień zagroził Diddy'emu nożem i oskarżył go o kradzież krzesła. Combs uspokoił więźnia, zanim sytuacja wymknęła się spod kontroli, ale to spotkanie bardzo nim wstrząsnęło. Dla kogoś, kto dawniej rządził imperium strachem, było to otrzeźwienie. Co więcej, Combsowi nie odpowiada też więzienne jedzenie. Według adwokata Marka Agnifilo, Diddy miał duże trudności z jedzeniem w Metropolitan Detention Center. Diddy, jako bardzo bogaty, był przyzwyczajony do jedzenia w najlepszych restauracjach na Manhattanie. Ponieważ posiłki w więzieniu kosztują tylko 3-4 dolary, musiał przywyknąć do skromniejszego jedzenia. W menu znajdują się tuńczyk w sosie chili, bułeczki miodowe, orzechy nerkowca, błyskawiczne kaszki kukurydziane, batony proteinowe i konserwa mięsna. Zestaw tak go przeraził, że złożył skargę przez prawnika. 4 lipca ujawniono menu, które mu podano. Na śniadanie płatki, owoce, mleko, masło i ciasto śniadaniowe, a na obiad burger z fasoli lub dwa hot dogi. Diddy i jego prawnicy twierdzili, że część tego jedzenia zawierała larwy much, na co skarżyli się również inni więźniowie w tym ośrodku. Twierdził też, że miał ograniczony dostęp do czystej wody i musiał ją gotować, by nadawała się do picia. Gdy Diddy pojawił się w sądzie w lipcu, był niemal nie do rozpoznania, wyraźnie szczuplejszy. Jego charakterystyczna pewność siebie została zastąpiona zmęczeniem. Jego starannie wypielęgnowane wcześniej włosy i broda posiwiały. Nie z powodu stresu związanego z życiem w więzieniu, ale dlatego, że więzienne zasady nie pozwalają mu farbować włosów na czarno. Człowiek budujący wizerunek na kontroli i perfekcji cierpiał, patrząc w lustro, bardziej niż przy jakimkolwiek wyroku. Diddy nie był jedyną gwiazdą w swoim bloku w Metropolitan Detention Center na Brooklynie. Dzielił los z Samem Bankmanem Friedem, skompromitowanym twórcą FTX, którego upadek kosztował inwestorów miliony. Oddział 4 North to specjalne miejsce o zaostrzonym rygorze dla więźniów zbyt sławnych, znienawidzonych lub cennych, by przebywali z innymi. To oddział dla 20 osób, gdzie są członkowie gangów skazani na śmierć, informatorzy polityczni i przestępcy, którzy rozgniewali mafię. Mężczyźni na oddziale 4 North śpią na wąskich łóżkach z cienkimi materacami i bez poduszek, a kąpią się we wspólnych prysznicach oddzielonych jedynie cienkimi zasłonami. Diddy bierze 3 prysznice tygodniowo, sam w kabinach, które według więźniów są zagrzybione. Dla człowieka, który kiedyś otaczał się luksusem, teraz korzysta z hydrauliki, która odmawia posłuszeństwa. W ciągu miesiąca MDC otrzymało ponad 800 zgłoszeń, głównie o zepsute toalety i zniszczoną infrastrukturę.
Raper i magnat muzyczny zacznie odbywać 50-miesięczny wyrok po ponad roku spędzonym w więzieniu przed procesem. Wielu raperów twierdzi w tekstach, że są alfonsami. Sean Combs rzeczywiście nim był i to w najgorszym wydaniu. Prokuratorzy oskarżyli go o prowadzenie rozległej siatki handlu ludźmi w celach seksualnych opartej na zastraszaniu, przemocy i nadużyciach. Jeśli wszystkie, zwłaszcza kryminalne zarzuty, zostaną utrzymane, 55-latek może spędzić resztę życia w więzieniu. Combs i jego prawnicy nie przyznali się do winy w żadnym zarzucie. Ale ile ich było? Razem 5. Jeden za przestępczość, dwa za handel ludźmi w celach seksualnych i dwa za transport do prostytucji. Jeśli śledzisz tę sprawę, pewnie często słyszałeś określenie działalność przestępcza, ale możesz nie znać jego dokładnego znaczenia. To jednak rodzaj zarzutu, który częściej kieruje się wobec gangsterów takich jak Al Capone czy John Gotti. Stosowano go też wobec innych z branży muzycznej, np. R. Kelly. Wymuszenia to przestępstwo, gdy kilka osób współpracuje, popełniając nielegalne czyny dla zysku i ukrywając je pod przykrywką legalnych działań. Sprawę wniesiono na podstawie ustawy Racketeer Influenced and Corrupt Organizations Act, która wcześniej przyczyniła się do upadku sycylijskiej mafii w Stany Zjednoczone Ameryki. Gdy na jaw wychodziły niepokojące szczegóły działalności Diddy'ego, wielu zastanawiało się, czy ten sam zarzut w końcu doprowadzi do upadku Seana Combsa. Niestety dla ocalałych tak się nie stało. Zarzut na podstawie ustawy Racketeer Influenced and Corrupt Organizations Act upadł. Prokuratorom nie udało się udowodnić, że Combs współpracował ze swoim personelem przy organizowaniu swoich niesławnych, wyuzdanych imprez seksualnych, więc sprawa się rozpadła i został uniewinniony z tego zarzutu. Mimo że wielu uważało, iż Combs zasługuje na poważniejsze zarzuty, utrzymał się tylko zarzut przewozu w celu prostytucji. W rezultacie Combs został skazany na prawie 4 lata, biorąc pod uwagę czas, który już spędził w więzieniu podczas procesu. Musi też zapłacić 50 tysięcy dolarów grzywny, co wydaje się dużo, dopóki nie przypomnisz sobie, że majątek Diddy'ego to 400 milionów dolarów. Podczas pobytu w więzieniu próbował sprzedać swoją pałacową rezydencję w Los Angeles za zawrotną kwotę 615 milionów dolarów. Gdyby ją sprzedał, jego majątek sięgnąłby prawie pół miliarda dolarów. Świat na zewnątrz nie czekał. W miesiącach po ogłoszeniu wyroku sponsorzy zniknęli z dnia na dzień, a wieloletnie relacje w branży zamilkły. Byli współpracownicy usuwali zdjęcia i wzmianki o współpracy. Revolt Telewizja odcięło się od kierownictwa, a wieloletni sojusznicy potępili zarzuty. Imperium jego marki, od Ciroc po Sean John, zaczęło się rozpadać przez pozwy i bojkoty. Diddy, artysta pragnący odkryć znaczenie swojego imienia, teraz widział, jak staje się ono toksyczne na jego oczach. Ale Diddy nie był bezczynny przez ponad rok w Metropolitan Detention Center. Według jego prawnika, cytuję, dużo pisał. Pisze eseje, z których niektóre moim zdaniem są piękne, poruszające i pełne refleksji.
I to wcale nie jest najdziwniejsze. Combs prowadził też sześciotygodniowy seminar z innymi osadzonymi w więzieniu, zatytułowany Free Game z Diddym, co szczerze mówiąc brzmi dość złowieszczo, ale robi się jeszcze gorzej, gdy usłyszysz, o czym tak naprawdę były te spotkania. Prawnik Diddy'ego twierdzi, że seminaria miały uczyć osadzonych umiejętności Diddy'ego z zarządzania, przedsiębiorczości i rozwoju osobistego, całkowicie ignorując fakt, że Diddy był oskarżony o prowadzenie rozległego imperium przestępczego. To niemal tak absurdalne, jakby Hannibal Lecter uczył gotowania w więzieniu. To, co sprawia, że saga o darmowej grze jest tak surrealistyczna, to fakt, że doskonale odzwierciedla złudzenie, które doprowadziło go tu na samym początku. Diddy zawsze sprzedawał się jako ucieleśnienie ambicji marki. Nawet w federalnym ośrodku detencyjnym próbował spieniężyć moralność. Dla opinii publicznej wyglądało to raczej na przedstawienie niż coś autentycznego. Człowiek, który dawniej sprzedawał nadmiar, dziś oferuje mądrość zniewolonej publiczności. Pewność siebie, która zbudowała jego imperium, wciąż była widoczna, choć teraz uwięziona za drutem kolczastym. Bezpłatna gra z Diddym, Masterclass, miała nawet profesjonalne czytanie reklam. Cytat. Kurs oferuje ekskluzywne spojrzenie na drogę Seana Diddy'ego Combsa, śledząc jego awans od skromnych początków do stania się globalnie rozpoznawalną ikoną. Wpływowy magnat biznesowy, program ten oferuje unikalną perspektywę na temat poruszania się i odnoszenia sukcesów w świecie biznesu. To znowu bez wątpienia wydaje się niezwykle złowieszcze, teraz gdy wiemy, na czym polegały niektóre z bardziej nieoficjalnych przedsięwzięć biznesowych Combsa. Jeśli jesteś ciekawy niektórych szczegółów kaznodziejstwa Diddy'ego, jedna lekcja miała tytuł Sukces osiągają ci, którzy robią to, czego nie zrobią nieudacznicy, a inna po prostu to zrób. Łatwo uznać te rzeczy za dziwne, znając wszystko, co już wiemy. Diddy był bardzo zajęty w więzieniu, bo według prawnika poświęcał ponad 20 godzin dziennie na pracę nad swoją sprawą. Czasami pozwalano mu korzystać z komputera do tego celu, lecz nigdy nie miał dostępu do internetu. To niezwykłe, jeśli to wszystko prawda, że był w stanie utrzymać taki harmonogram pracy prawniczej, a jednocześnie planować i prowadzić kurs samopomocy. Kurs zawierał również dodatkową lekcję zatytułowaną Nie mogę przestać, nie chcę przestać, której nie da się nie odczytać z pewnymi złowieszczymi podtekstami. To także przekaz, z którego więźniowie ośrodka o zaostrzonym rygorze prawdopodobnie nie odnieśliby żadnych korzyści. Przynajmniej część współwięźniów wyniosła coś z kursu, jeśli wierzyć autentycznym opiniom. Jeden z więźniów powiedział: dzięki tym zajęciom mam cel. Coś, na co mogę czekać każdego dnia.
Inny więzień dodał: w miejscu odosobnienia widziałem, jak pan Combs potrafił zjednoczyć wszystkie rasy i grupy etniczne, niezależnie od ich pochodzenia. To bardzo pochlebna opinia. Ale kiedy spędziłeś miesiące wariując z nudów w więzieniu, odrobina egoterapii to pewnie mile widziana odmiana. Nawet jeśli pochodzi to od Jeffrey'ego Epsteina przemysłu muzycznego, chwalącego się swoim biznesowym talentem. Mało prawdopodobne, by ktoś bez pieniędzy i przywilejów Diddy'ego dostał szansę prowadzenia takiego seminarium. Sława i bogactwo Combsa dają mu przywileje w więzieniu, ale też zwiększają ryzyko niebezpieczeństwa. Osoby skazane za przestępstwa seksualne zawsze były najniżej w więziennej hierarchii. Często są znacznie bardziej narażeni na stanie się ofiarami przemocy w więzieniu, nawet ze strony innych osadzonych. Sława dodatkowo potęguje niebezpieczeństwo tej sytuacji. Szczególnie gdy trafisz wśród dożywotnio skazanych, dla których reputacja w więzieniu to jedyna cenna waluta. Czy podobna sytuacja może zagrażać Seanowi Combsowi podczas przygotowań do życia w więzieniu, gdy szczegóły jego przestępstw są już publiczne? Jego prawnicy składają petycję, by mieć pewność, że nie trafi do zbyt twardego więzienia. Wybrano dla tego rapera Federal Correctional Institution Fort Dix w New Jersey. Federalne więzienie o niskim poziomie zabezpieczeń, zarządzane przez Biuro Więziennictwa. Wcześniej przetrzymywano tam takich znanych przestępców jak Martin Farmabro Shkreli oraz Krzysztof Koch, przywódca jamajskiego gangu narkotykowego The Shower Posse. Twierdzili, że program rehabilitacji narkotykowej w więzieniu Fort Dix mógłby pomóc Combsemu w walce z uzależnieniem. Pobyt w więzieniu o niskim zabezpieczeniu umożliwiłby dłuższe wizyty z rodziną. Jak na razie, czy ta apelacja się powiedzie, albo w jakim więzieniu ostatecznie wyląduje Diddy, wciąż pozostaje wielką niewiadomą. Koła sprawiedliwości często poruszają się bardzo powoli, a w przypadku Diddy'ego ledwo się kręcą. Sędzia, który wydał wyrok, sędzia Arun Subramanian, powiedział, że wszystko zależy od samego biura więziennictwa. Ponieważ tak wiele osób twierdzi, że wyrok Diddy'ego nie jest nawet w przybliżeniu tak surowy jak jego przestępstwa, możesz się zastanawiać, jaka przyszłość czeka Diddy'ego po 50 miesiącach jego pobytu w więzieniu. Cóż, oczekuje się, że wyjdzie na wolność w 2028 roku, chyba że coś, co wydarzy się w więzieniu, spowoduje wydłużenie lub skrócenie jego wyroku, drastycznie lub w inny sposób. Ale Combs nie wróci po prostu do swojego dawnego życia po wyjściu z więzienia. Nie tylko jego reputacja zasłużenie legła w gruzach, ale został też skazany na 5 lat nadzorowanego zwolnienia po odbyciu kary więzienia. Na początek jako warunek tego zwolnienia będzie musiał brać udział w ambulatoryjnym leczeniu uzależnień i zdrowia psychicznego oraz w osobnym programie przemocy domowej.
Jak zwykle u byłych skazanych będzie miał zakaz posiadania broni. Będzie musiał przekazać swoje dokumenty finansowe kuratorowi sądowemu, aby upewnić się, że nie wrócił do żadnej ze swoich przestępczych działalności. Jeśli kurator sądzi, że złamał warunki zwolnienia, będzie musiał poddać się przeszukaniu osoby, mienia i urządzeń elektronicznych. Jednym z najważniejszych warunków jest to, że nie może kontaktować się ani nakłaniać nikogo innego do kontaktu ze swoimi wcześniejszymi ofiarami. Będzie musiał pracować co najmniej 30 godzin tygodniowo i mieszkać tylko w miejscu zatwierdzonym przez dział kuratorski. Jego kurator sądowy ma prawo odwiedzać go bez zapowiedzi w dowolnym momencie, a także przeprowadzać regularne testy na obecność narkotyków, aby upewnić się, że pozostaje czysty. Choć wyrok Diddy'ego nie oddaje wagi jego czynów, pociesza świadomość, że wolność nie zmaże jego win. Szkody, które wyrządził, i ludzie, których skrzywdził, będą go prześladować długo po tym, jak otworzą się drzwi celi. Widziałeś życie Diddy'ego za kratami, ale jak to jest, gdy trafiasz tam pierwszy raz? Obejrzyj, co dzieje się w ciągu pierwszych 24 godzin w więzieniu, aby zobaczyć, jak osadzeni radzą sobie z pierwszym dniem za kratami. Albo kliknij w ten film zamiast tego.